Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka swawola, ledwie karczmy je rozwalą. Ha, Hejże, hola! Twardowski siadł końcu stoła, podpadł się boki jak basza, hulaj dusza, hulaj woła, śmieszy tumani przestrasza. Na żołnierza, co grał zucha, wszystkich łaje i roztrąca, świsnął szablą kołucha, już żołnierza miażdżająca. Na patrona z trybunału, co chyłkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kiesą pomału, z patrona robi się kondel. w nos przyciął trzy szczutki, do łba przytknął trzy rureczki. Smoknął cmok i Gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem gdy wódkę pił z kielicha kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno. Co u licha? Po coś tu kumie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie. Istny niemiec. Sztuczka kusa, skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Skielicharz na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kruczą brodę i krogulcze ma paznokcie. A, Twardowski! Witam, bracie! To mówiąc, bierze obsesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na Łysej Górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty, i bisy miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by tam porwać cię jak swego. Już i siedem lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale ze choć leniwa, zagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na waszeci. Twardowski ku, dom, ku drzwiom się kwapił na takie diktum acerbum. Diabeł za kontusz łapił. A gdzie jest nobile werbum? Cóż tu począć? Kusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz, kontrakt mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu, a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo zaprząc ciebie trzy razy do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do JOTY